Murzynka, samica.
Murzynka samica. Tu spotkałem Kamila z kanału Mała Hodowla Gołębi.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zach- zachęcam do subskrypcji.
Jeszcze z obrączką.
Jaka cena?
Yy, dwie dychy, no.
A tutaj te w klatce?
Po dziesięć.
Po dziesięć. Tak się prezentuje. A cena jak się prezentuje?
Jeszcze nie pytałem.
Pięć dych? Pięć dych.
Takie więcej masłowe, nie?
To do, do kompletu?
Do kompletu. No. Tylko mi, mi pan nie rób zdjęcia, bo ja nie chcę w tym.
Nie, nie chce pan być medialny?
Nie.
Informacja dla żony po pięć złotych.
<laughs> No.
Później się dowie ten.
I dopiero będzie Saigon.
Będzie mnie lała.
I taka para widymów za dwie stówy. Winerki po piętnaście do zabrania dzisiaj. Tutaj taka ciekawostka, widymy egipskie prawdopodobnie, ale nie wiadomo, takie łapciate białe. Po trzy dyszki, jakby ktoś mógł to zweryfikować, to niech pisze w komentarzu. Stówka za pawika, tak?
Tak, niech...
Rasowe z Ameryki.
Tak. To pawiki rasowe z Ameryki, jeden oswojony, drugi dziki.
No. A gdzie ten drugi, bo ja drugiego nie widzę.
A to sprzedany, panie kochany.
Gołębie z Ukrainy. Po pięć dych za sztukę. Wysokolotne. Mewki po dwadzieścia pięć. O!
Żeby zarobił na tym. Ale to ciekawe, czy będzie brał.
<laughs>
Mówię, mówię, ale brać nie będzie ty.
Piękna samiczka, panie.
Szarik, szarik, szarik. I po ile? Po pięćdziesiąt?
Stówka.
O, już stówka, kurczę!
Ta, ta samiczka stówkę kosztuje. To stówkę daje, kupcem się, panie, staje. To młoda samiczka. Tamten stówkę kosztował, ten pół stówki. Tamten poszedł za stówkę.
To tamta samica, ten samiec.
Tak, młoda.
Tam to coś tego masz?
Po pięć dyszek.
No to jest cała para. Ta. To jest samiec będzie. Trochę jest młody, o taki jakby pasuje.
Ile?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. To para czy?
Nie wiadomo jeszcze, bo to młode.
Jeszcze nie wypierzone, tak?
Tak. A nie.
Po dwadzieścia za pocztowe.
Nie masz pan co, żeby sadzić?
Pocztowe po dychu. Dragony stówka, tak? Co tu jeszcze dalej? Te takie, to są rzeszowskie? Te, te czerwone?
A te co staropolskie.
A, staropolskie, przepraszam. I jaka cena za sztukę?
Stówka.
Też stówka.
Tak.
Po dziesięć złotych za sztukę. Szymle nazywane tutaj u nas. pięćdziesiąt sześćdziesiąt. O, żwawy z rana. Nie, ile dałeś?
Dostałem.
Dostałeś, o.
Za darmo to dobra cena.
<laughs> Taki siwy czempion za dwadzieścia złotych. I co, para mewek sześć dych, tak? A te białogłówki? Też za sześć dych para?
No, może być.
Dobra.
No i ten czarny za dwie dychy i ten siwy też.
Ceny umiarkowane.
Nie myślałem, że na rower siada, kręci, a tam taki wiesz.
Po stówie takie czempiony.
To też w ręku nie, nie, nie podaję. Czarne pióro. Czarne pióro w ogonie, pizeje, samiczka.
No. To to może będzie samczyk.
To, to, to jest wartościowe. No, czarne pióro.
Zobaczę. Zobaczę, to będą będzie próba.
Para boków za stówę. Ogólnie ceny tak od dwudziestu do pięćdziesięciu, oprócz tej pary boków.
Takie Budapeszty po dychu. A reszta towarzystwa?
Różnie, dwadzieścia, dziesięć,
dwadzieścia, dziesięć, pięć. Pocztowe po pięćdziesiąt złotych. To normalne z obrączkami, nie?
Tak.
Lotowane.
O, ładny, teraz, teraz Do filmu jak znalazł.
Do filmu akurat, nie? Wysokolotne zamojskie.
No ja. Tak ma być.
Tak. Są rysie dalej do wzięcia, ale nie pamiętam jaka cena. Tu mewka. Kilka wysokolotnych. Mimo słabej pogody i słabej frekwencji coś tam się dzieje.
Wiesz co, u
Sporo klatek dzisiaj bez właścicieli. Ceny nieznane. Tu mewki zamojskie, ale właściciela nie ma. Sylwetka sportowa.
Nie. Komputery, no teraz komputer siedzi, siedzi na tym i osiemnaście. Co teraz komputery, Janek? To codziennie ci księguję. Na komputer. Godzina, osiem, godzina osiemnasta i wszystko, wszystko fakturowane.
Były, kurwa, i matka takie suczkę miała, wzięła. Ta suczka chyba miła, bo to siła wzięła. Zapała. Ona chyba miła złapała go, zbawiła. Ale to były żółte wtedy.
Tutaj taka klatka mix. dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści.
Wziąć.
To takie maskotki dla dzieciaków kupiłeś?
Tak, takie sześć i pół kilo maskotki.
<laughs> Po ile?
Po sześćdziesiąt złotych.
Za sztukę.
Tak jest.
Tak płaciłeś?
dwadzieścia pięć się ceni.
A za, za ile pójdzie?
Od klienta zależy.
Zależy będzie klient.
Te młode po ile pan ceni? Takie o te.
Po dwadzieścia złotych.
Po dwadzieścia. A matka?
Matka sto dwadzieścia.
Matka sto dwadzieścia. To francuski baranek?
Tak.
I za ile?
Za sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. cztery pięć dyszek taki miks, da? To...
Tak, tam pod spodem to, ale to.
A, to młodzież jeszcze jakaś. O.
A wiesz co ja wczoraj w Radiu Lublin słyszałem? Że tam na, na tej Radzie Miejskiej uradzili, że mają to zlikwidować do końca.
Kury nioski, dwadzieścia dwa tygodnie życia po trzydzieści pięć. Perliczki po siedemdziesiąt. Młode kurczaki rasa Hamburg po cztery dychy za sztukę. Brahma czerwona, a to kogut czy kura?
Kogut.
I jaka cena?
sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt. A te?
Silki.
Silki.
Parka silek dwieście złotych.
Jajka w Lublinie od złotówki świeże od kur. Sebrytki, celebrytki. Po złotówce jaja świeże. Przepiórki po dwie dychy. Tutaj między trzydzieści pięć a pięćdziesiąt. Zeberki po dwadzieścia pięć. I przepiórki chińskie po trzydzieści pięć.
Z deszczowego Lublina na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie. Zostawcie kciuk do góry. Pozdro.